Hej, cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Wojtek, witam Was w materiale poradnikowym. Dzisiaj zajmiemy się tym, jak obrabiam moją ścieżkę dźwiękową, a później dostaniecie kolejny filmik, w którym zobaczycie, jak obrabiam swoje materiały wideo. No dobrze, zacznijmy od początku. Programy potrzebne, może być najprostszy Goldwave albo Free Sound Recorder, to nie ma znaczenia, ja używam tych dwóch na tą chwilę, dlatego że jednym nagrywam to, co teraz mówię, a drugim za chwileczkę będziemy nagrywać i pokażę Wam, znaczy może tak, Goldwave jest to program, w którym nagrywam moją ścieżkę dźwiękową, tak, Free Sound Recorder jest takim programem pomocniczym właśnie do takich sytuacji jak dzisiejsza. No dobra, zaczynamy od początku. Przede wszystkim program Goldwave. Kilka dosyć istotnych rzeczy. Tutaj na samym początku, jak klikniecie nagrywanie, wychodzi taka opcja, że możecie sobie wybrać jakiś tam czas, tak? Ja mam w tej chwili ustawione 5 godzin, no bo wiadomo, że czasem te nagrywania wychodzą różnie, ale dla przezorny zawsze ubezpieczony mam włączone 5 godzin. No i teraz nagramy sobie próbną ścieżkę dźwiękową, którą będziemy używać do obróbki później w programie Adobe Audition. Także zaczynam. Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. <clears throat> Ja jestem Wojtek, witam Was w materiale testowym na potrzeby poradnika audio. I teraz uwaga, <clears throat> to jest oczywiście nagrana cała ścieżka dźwiękowa. <clears throat> Słuchajcie, wybaczcie mi tą taką <clears throat> chrypę, ale jestem po nagraniu, mam dwóch materiałów, więc zdarza się. Teraz tak, kolejną rzeczą, którą robię, już jak to jest nagrane powiedzmy, używam dwóch rzeczy w samym Goldwave'ie. Pierwszy to jest Noise Reduction i po prostu klikam OK. Tutaj nic nie musicie więcej robić. Kolejną rzeczą jest Match Volume, który też klikam OK i też nic nie robię. Tam jest ustawione 18 dB i tak też zostawiam. Teraz co robię? Po prostu ten materiał zapisuję. Ja go zapiszę w formie audio. Nie, nie chcę widzieć, ale może wiecie co, jeszcze Wam pokażę, tylko w jakim formacie zapisuję, bo może to być też dla Was ważne. Zapisuję to w formacie Wave PCM Signet 16 bitów mono. Tak, mono, dlatego że mój mikrofon nie nagrywa w stereo, zapisuję to po prostu w mono. I teraz co? Zamykam program Goldwave, bo już mi w ogóle do szczęścia potrzebny nie będzie. Wchodzimy do programu Adobe Audition i tutaj, jak widzicie, tutaj u Was może być zupełnie inaczej ułożone. Ja już mam tak ułożone, dlatego że tak mi się najbardziej, najlepiej pracuje. I co robię? Przeciągam po prostu moją ścieżkę audio tutaj. Teraz zapewne zapytacie się, czemu ja przez jakiś moment nic nie mówiłem. Bum! No właśnie dlatego, że teraz przyda nam się to do obróbki. Teraz tak, pierwszymi czynnościami, jakie robię, jest to oczywiście wejście w efekty, Amplitude and Compression, Multiband Compressor i używam nakładki Broadcast.
Dzięki temu mój głos będzie taki, powiedzmy, donośniejszy i bardziej studyjny, może tak to nazwę, tak? I teraz uwaga, nie we wszystkich mikrofonach przy nagrywaniu, ja mam akurat mikrofon pojemnościowy Sin 7 MPod, więc no, jest to studyjny, więc ta jakość na pewno będzie dobra. Możecie to próbować na różne sposoby, musicie samemu też dojść do tego, jak ładnie ustawić swój głos, żeby był. Tutaj powiem Wam tylko tyle, że macie całą masę efektów, dzięki którymi możecie się bawić. Ja tak jak mówię, ja używam Multiband Compressor, Broadcast i to mi wystarcza. Następnie wchodzimy w tą samą zakładkę, używamy Normalize 90% i OK. Ten proces polega na tym, że normalizuje nam dźwięk, żeby on mniej więcej był jednej i tej samej głośności w każdych momentach. Znaczy może nie w każdych, bo tutaj jak widzicie mniej więcej to wszystko idzie. Tak troszeczkę dziwnie, no w zależności od tego, jak mówimy, tak? Ale tutaj jak widzicie ten taki pas, ja wam tak oczywiście pokazuję palcem po ekranie, jak wy nie widzicie mojego palca. Tutaj jak widzicie na górze mamy taką kreseczkę i to cały dźwięk, który jest ponad, to normalizuje do tej jednej kreski, przez co nie ma jakichś takich mega głośnych momentów, tak? I teraz kolejna rzecz. Zategowywujemy sobie szum. Dlaczego nic nie mówiłem? Właśnie dlatego, żeby był ten moment, w którym występuje szum. No teraz niestety powiem wam, że go nie słychać, bo odszumiłem dosyć porządnie, znaczy porządnie, no to w zależności od tego, jak się nagra. Ale zawsze robię tak, że jeszcze w Audition to odszumiam i zaznaczam po prostu moment szumu. Wchodzę w efekty, Noise Reduction, Noise Reduction Process. Teraz co robię? Capture Noise Print, czyli pozyskuję próbkę szumu. Zaznaczam cały materiał, Ctrl A, daję Apply i materiał teraz już wiem, że jest w 100% dobrze odszumiony. Oczywiście no zawsze tam jakiś mikroskopijny szum będzie, ale to on już w ogóle nie będzie, jeżeli chodzi o grę, odczuwalny. I teraz tak, w przypadku gdy nagrywam coś, jakiś materiał, skąd wiem, że na przykład w tym momencie mam to ciachnąć? Ano właśnie dlatego, że tutaj przyjmijmy, dajmy na to, to jest moment wciśnięcia przeze mnie klawisza F6 do nagrywania i to daje mi znak, że w tym miejscu muszę to uciąć. Całą resztę, która idzie w prawo, przepraszam, w lewo, czyli ten motyw, który jest przed tym, jak włączyłem klawisz, usuwam klawiszem Delete. Nie działa? Dlaczego nie działa? No nie wiem, nie chcę zadziałać, ale powinno działać. Ech, czekajcie, no to jeszcze raz. Cyk, zaznaczam i delete'em usuwam. O, teraz o dziwo zadziałało. Tutaj jak to, wiecie, tam minut, sekunda dosłownie, znaczy sekunda, milisekunda różnicy nic nie robi, możecie to uciąć <clears throat> w momencie kliknięcia, czy tam w jakimś innym momencie. Ważne, żeby mniej więcej, tam no mówię, jak będzie ta sekunda, no sekunda to może trochę dużo, ale te parę milisekund różnicy nic się nie stanie. Kolejną rzeczą, żeby jeszcze bardziej to zrobić, robię tak, efekty, silence.
Czyli wyciszam zupełnie ten moment. Kolejną sprawą jest sprawa wycinania wszelkiego rodzaju <coughs> no come on, no telefon teraz dzwoni czy coś. To jest też ważna sprawa. Dlatego ja zawsze mam włączony stoper z funkcją zaznaczania sobie odpowiednich momentów tam, no wiadomo, klikam sobie po prostu i zaznacza mi, w której sekundzie chcę, żeby coś się stało. No to co robię? Zaznaczam moment, który chcę wyciąć. No powiedzmy, że chcę wyciąć tą taką tutaj, tutaj nie wiem, coś kaszlnąłem, tak? Robię Effects, Silence i tego nie ma. Tego po prostu nie ma i nie będzie. Ja bardzo często tak robię, bo jak wiecie, ja mam problemy troszeczkę z gardłem i czasem tak się dzieje. Kolejną rzeczą, tutaj skończyłem mówić, ciach, kasuję. To jest niepotrzebne, będzie mi łatwiej w programie do obróbki wideo. I to, słuchajcie,
Tekstowym na potrzeby poradnika audio.
no i to by było na tyle, jak to robię. Nie ma tutaj nic bardziej skomplikowanego, po prostu robię to tak, inaczej być nie może. I teraz mam do Was taką prośbę. Ja nagrywam te poradniki, jak ja to robię. Nie znam się na innych rzeczach, nauczyłem się tak, nie chce mi się kombinować, jest tak jak jest. Jeżeli Wam to nie wychodzi, to jest po pierwsze albo wina Waszego mikrofonu, może on się nie nadaje do aż tak porządnej obróbki, ale myślę, że powinno się dać tak nawet na każdym mikrofonie mniej więcej coś takiego obrobić, no może z różnym efektem końcowym, ale tak będzie. Jeszcze jedną sprawą, ja Was bardzo proszę, nie piszcie mi tutaj wiadomości prywatnych i tak dalej, i tak dalej, bo to się zupełnie mija z celem. Ja nie udzielam takich porad, ja robię tak jak robię, jeżeli Wam to nie wychodzi, no to coś robicie źle. Obejrzcie ten filmik jeszcze raz, zobaczcie i myślę, że będzie dobrze. Także pamiętajcie, wszelkie pytania, komentarze, wiadomości prywatne, maile, ja usuwam, nie czytam i sio, sio. Bo ja tak jak mówię, ja nie jestem pomocą techniczną. <clears throat> Cały pakiet, który mam, to jest to Adobe Audition, znaczy Adobe Audition CS6. Z tym, że można się troszeczkę pobawić <clears throat> z tą licencją na 30 dni, że można ją odnawiać, ale to też sobie poszukajcie. Tutaj nie mam, broń Boże, skrakowanego nic. Działam po prostu już od 2 miesięcy na wersji trialowej. Jak to zrobić? Poszukajcie w Google, nie pytajcie się mnie. I na dzisiaj to by było tyle. Ja oczywiście to zapisuję, jest. I zabieram się za nagrywanie Wam kolejnego poradnika, w którym to oczywiście zajmę się montażem. Także co? Trzymajcie się i cześć.